Mhm.
Taki dość świeży.
No to jest, wiesz co, to jest świeżo wyremontowany dom. Czy to wiesz? Dziwne. Bardzo dziwne. Nie?
No. O, jaki fajny garaż z kanałem. Elegancko. Pełno starych okien. Dobra, wejdźmy sobie do środka.
Dziwne, tu widać, jakby ktoś to robił i...
Puk, puk, dzień dobry.
Mhm. Mhm. Hello. Chyba nie ma nikogo.
Kurczę, fajna chata i ona taka dość stosunkowo świeża jeszcze.
Dziwna sprawa.
Tak sobie jedziemy, jedziemy i nagle patrzymy. Opuszczona chata przy drodze. Pełno gratów się wieje różnie.
Ale jakie to są stare te książki, widzisz to? Widzisz te zeszyty w tych okładkach, patrz. To musi być stare jak ho, ho, ho.
Idę na górę.
Kurczę, ale to jest bałagan. Ciekawe, czy tutaj coś się wydarzyło. Z jakiego powodu jest to opuszczone.
No dziwna sprawa.
Dobra, idę na dół. Piwnica, piwnica.
Bo tak, dom z zewnątrz wygląda jak nowy, a w środku takim PRL-em.
No. Jak taki, no dokładnie.
I to tak wychodzi na to, że jakaś starsza osoba tu mieszkała. Jezus Maria.
Co się dzieje?
A nic tam ci. <laughs> Ja się... Bo ta pajęczyna właśnie.
Widzę.
Bo ona tam dędała. Co, nie ma tam nic?
Nie.
A co tam ciekawego na półce?
Piwnica jak piwnica.
Nie ma nic dobrego? Pasta? Co to jest? Jakaś pasta? Stare to wszystko, nie?
Bardzo stare. I stare puszki. Napój o smaku malinowym. No ciekawe to jest, nie?
No. To ciekawe, bo z zewnątrz wygląda nowy.
Z zewnątrz wygląda tak.
Tylko bez okien może.
Znaczy nowy w sensie, że taki bardziej współczesny, nie?
Ocieplony jest, no, wyremontowany, nie?
Dom.
Ale w środku, no nie powojenny.
Ciekawe, ciekawe. Meble też stare.
No właśnie, mówię właśnie, nie?
I te książki stare, i po prostu to jest zagadkowa historia.
Widzisz te mebelki?
Mhm. No, staruszki. Takie mebelki.
To jeszcze chyba te lata 80., nie?
Tak, mebelki babci. Ojej.
Kurczę. To tak samo.
O szkoda. Szkoda, bo fajny dom. Fajnie zadachkować. Nawet rury jeszcze nie pokradli, patrz.
Fajnie, fajnie. Tutaj fajny garaż z kanałem. Tutaj też jakieś zaplecze.
Wygląda tak, jakby po prostu jakaś starsza osoba umarła i o.
No.
Nie?
Ale myślałem tak z zewnątrz, że to jest bardziej... Tu była łazienka.
Że bardziej współczesne, a tu jeszcze na ścianach te takie typowe dla 80 któregoś te wzorki na ścianach, nie?
No, no, no. Dokładnie. Tak to wygląda, moi drodzy. Nieplanowana wizyta w przypadkowym domu.
Zagadkowy.
Takim dość zagadkowym. Wejdziemy sobie jeszcze na zewnątrz.
No. Pokaż, jak z zewnątrz. Czekaj, nie wyszło. Z zewnątrz.
Znaczy, no, tu jeszcze z tamtej strony.
Aha, aha.
Zrobimy jakieś zdjęcie.
Przy. Dziwna sprawa. Nie? No i tak se stoi.
Dobra, idziemy z tamtej strony jeszcze. Tutaj przy samej drodze.
No.
No, ten dach tak jeszcze.
Ale budynek ogólnie cały zdrowy taki, nie? Widzisz?
No, tutaj już drzewo się łamie już.
Ale dach się już sypie.
Nic, no fajne i ciekawe. Warto było zobaczyć.
I płot jeszcze cały, nie? <laughs>
Nic, jedziemy dalej w kolejne miejsce.
Tak, jedziemy.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.